Witam się z wami z Lubinia, gdzie ładuję się właśnie pod kopalnią. Dzisiaj jestem w bojowym nastroju, ponieważ rano przy śniadaniu w Kamiennej Górze oglądałem przez pół godziny referendum w sprawie odwołania starosty powiatowego w Kamiennej Górze. Jak skrajna lewica ze skrajną prawicą walczyły ze sobą i w zasadzie mam to w dupie. Ale widzicie, telewizja tak wpływa. Akurat to miałem okazję, to chwilę sobie to pooglądałem. Po prostu zaczęło to wzbudzać we mnie negatywne emocje, dlatego nie oglądałem od wielu lat z Damaris telewizji. A drugim powodem, dlaczego dzisiaj jestem w bojowym nastroju, to jest to, co się tutaj wydarzyło. Zobaczcie. To jest właśnie pierwsza ofiara mojej obrączki. Wczoraj akurat zmęczony, jak jechałem z Poznania do Kamiennej Góry, wysiadając z samochodu, zahaczyłem obrączką o kierownicę i po prostu się trochę przedarła. I to jest dosyć zabawne, że robię setki tysięcy kilometrów Teslą, różnymi Teslami, głównie swoimi Teslami i żadnego przerysowania, żadnego przedrapania, żadnego wypadku. A pożyczam samochód i dosłownie po kilkuset kilometrach robię coś tak głupiego, zupełnie przez przypadek. No ale co zrobić, to jest akurat samochód mamy Damaris i no wiecie, to jest takie głupie, że bierzesz czyjś samochód i nagle coś takiego. Jest to elektryczna Kia e-Niro, która ma baterię 64 kWh i pojechałem nią do Kamiennej Góry, ponieważ nasze Tesle są zajęte. Mamy model S w tym momencie, który jeździ w Poznaniu i kolega robi jazdy testowe przez cały dzień wczoraj i cały dzień dzisiaj. No i model 3, który został wynajęty na kilka dni, więc no, zostałem bez samochodu i dlatego jadę Kią e-Niro. I tutaj właśnie w Lubiniu się ładuje na darmowej jeszcze stacji ładowania o mocy 50 kW. I to jest fajne, że nawet takim samochodem innym niż Tesla można dzisiaj jeszcze za darmo podróżować. Oczywiście mówię o tych starszych Teslach, bo nowe Tesle też już mają płatne ładowania w superchargerach. Ale ja nawet szczerze mówiąc nie wiedziałem, że ta stacja ładowania jest jeszcze darmowa, bo ładowałem się tutaj z rok temu, albo nawet dalej i do tej pory jest darmowa. I tutaj mamy w ogóle, zobaczcie, więcej tych stacji, bo jest jedna w Lubiniu, druga w Lubiniu, w Legnicy i gdzieś koło Głogowa. A nie, to jest chyba też Lubin. Nie, Głogów.
Pretty Caroline, oh, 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 Stone Cold Stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 serves as a reminder to count your blessings.
Słuchajcie, ja przypadki chyba przestanę wierzyć, bo wyobraźcie sobie, że jadę właśnie trasą S5 Wrocław-Poznań i dzisiaj za kilka godzin dodajemy film na Niecodzienny, który już widzieliście pewnie, z Korwetą C7 i C8, którą dzięki Robertowi miałem okazję zobaczyć i no i nawet się lekko pościgać z Teslą. I właśnie teraz one mnie wyprzedziły, dwie te same na S5, zobaczcie.
Just get granted.
I know you never forgive.
Już napisałem do Roberta, że spotkałem naszych znajomych i teraz mam ich wyprzedzić i mi pomachają. Także machałem specjalnie dla was.
Please, you're pretty Caroline, oh, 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 Stone Cold Stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 serves as a reminder to count your blessings, 'cause it's time ain't fair, time ain't fair. They'll put you down, they'll leave you dead, they'll make
Piękne to jest. Piękne, motoryzacja jest piękna. I przede wszystkim ludzie, którzy pasjonują się motoryzacją, tworzą taki niesamowity świat. I po prostu można się w tym zakochać. I nieważne, czy samochody elektryczne, czy samochody spalinowe, to i tak jest jedna wielka rodzina i po prostu to kocham. Przenosimy się do Poznania, gdzie za chwilę będę nagrywał podcast, ale o tym już powiem wam za chwilę.
Jak to jest w Twoim doświadczeniu? Czy Ty korzystasz z tych funkcji dostępnych chociażby w Tesli jeżdżąc?
Tak, ja bardzo często korzystam z autopilota i jestem wielkim fanem tego systemu, który jest cały czas nieustannie rozwijany. Niestety w Stanach Zjednoczonych bardziej, ponieważ tam przepisy są inne i w Unii Europejskiej tak naprawdę Tesla mogłaby pozwolić sobie na więcej z autopilotem, ale niestety jest to trochę blokowane przez przepisy. Właśnie skończyliśmy nagrywać z Filipem. Będzie ciekawy podcast o elektromobilności. Zapraszam na Spotify Idea Warta Poznania. Kiedy się pojawi materiał? Koniec września.
Myślę, że będziemy pod końcówkę września, także zapraszam na Ideę Warte Poznania. Warto śledzić. Będzie fajny materiał.
No, na pewno. Trochę o elektrykach znowu. Przesiadłem się już do Tesli. Dojeżdżam do Ludźmierza. Mam 6% i właśnie pojawił się stres. Dlaczego pojawił się stres, skoro mam 6%, a zostały 4 km do stacji ładowania? Ano dlatego, że poprzez szybkie ładowanie baterii, częste szybkie ładowanie, co akurat tutaj robimy, bateria może się jakby rozregulować, można to tak nazwać, rozbalansować i trzeba robić balansowanie, czyli takie ładowanie wolne, prądem przemiennym, żeby wyrównać napięcia na ogniwach. I co prawda tutaj często staramy się też ładować prądem przemiennym, ale i tak raz miałem taki przypadek, że przy kilku procentach po prostu samochód się rozładował. Tu jest taki żółty ogranicznik i ten żółty ogranicznik będzie schodził coraz niżej, coraz niżej. Na początku on był na 300 kW. To jest moc, z jaką możemy przyspieszać. I na początku, jak się włączył ten ogranicznik kilka kilometrów temu, to ten ogranicznik był... Okej, bateria mi się w aparacie rozładowała, ale specjalnie nie podłączyłem jeszcze samochodu, żeby wam to pokazać.
I ten ogranicznik tutaj po prostu z czasem sobie schodzi, schodzi i mniej więcej dochodzi do 75, od 75 już nagle spada do zera i wtedy samochód się rozładowuje. I gdy to już pojawia się tu przy granicy 150, między 100, 150 a 75 kW, zaczyna się robić nerwowo. I nawet przy 4% akumulator może się rozładować tak nagle. Ale o tym za chwilę, najpierw podłączę samochód do ładowania, bo szkoda czasu. Ładowanie się rozpoczęło, jeszcze wam pokażę, jak będzie wyglądało otwieranie się klapek, czyli to, co lubię zawsze pokazywać. Odchłodzenia, zobaczcie, tu są te klapki, które za chwilę nam się otworzą. O, już się otworzyły, przegapiłem niestety. I wracając do tematu baterii, polega to na tym, że BMS, czyli Battery Management System, po polsku system zarządzania baterią, dostaje przekłamane dane od baterii tak jakby i może się okazać tak, że właśnie przez to ciągłe, szybkie ładowanie i brak balansowania baterii, system będzie myślał, że ma 4% baterii, a tak naprawdę w rzeczywistości już ta energia się kończy. Dlatego kilka razy słyszałem o takich przypadkach, raz sam też tak miałem, że przy kilku procentach samochód się rozładował. Dlatego kiedyś byłem bez problemu, osiągałem wartości 1%, 0%, dojeżdżałem tak na stację ładowania, ale teraz strasznie na to uważam, bo wiem, że nawet przy 4 czy przy 3% akumulator może po prostu się rozładować i samochód może stanąć. Dlatego dzisiaj, jak już zobaczyłem 4%, bo trochę się rozpędziłem i dlatego tak jechałem, bo jechałem przez jakieś 150 km 170 na godzinę i po prostu jakoś się zamyśliłem i pod koniec już musiałem trochę zwolnić. Ale trzeba na to uważać. Ja teraz dla mnie taką graniczną wartością jest 5% i jak już mam poniżej 5, to już jestem nastawiony, że w każdej chwili będzie koniec. No już mamy 130 km, czyli naszą prawie że maksymalną moc ładowania. Za 25 minut będę mógł kontynuować podróż, żeby dojechać do domu, do Warszawy, gdzie mam jeszcze jakieś 120 km. Przenosimy się do Warszawy, gdzie właśnie odwiedził nas Sergiusz, z którym jedziemy do salonu Tesli, bo Sergiusz właśnie sprzedał nam nową informację, że są już nowe Tesla Model Y w białym kolorze.
Tak jest.
Po prostu musimy to od razu jechać zobaczyć. Przy okazji przygotować auto do kolejnych wynajmów, bo parę dni temu nasza Tesla Model 3 wróciła po 3-dniowym wynajmie. No i trzeba ją trochę doprowadzić do porządku, żeby była gotowa dla kolejnych klientów. Gdzie znowu Was zapraszam do ev-rent.pl. Jesteśmy już z Sergiuszem w Tesli i są tutaj nowe Y. To oczywiście możecie obejrzeć u mnie na kanale, ale teraz właśnie pierwszy raz oglądam Y na kołach mniejszych z kołpakami aero i z białym wnętrzem. Także zapraszam na mój kanał.
Pero mira cómo mueve las masas. Ella es una águila, una mujer entera. Tiene su respeto.